Mostek trochę zdezelowany, ale bardzo niepokojące dźwięki dochodziły z tych desek. A, udało się. Nie. A dziś na obiad rybka. Okej. Czas ugotować to, co się udało złowić. Kto powiedział, że w terenie nie można dobrze jeść? Dobrze wozić ze sobą mały niezbędnik kucharski. Parę przypraw, kilka ząbków czosnku, liść laurowy i grzybki z pobliskiego lasu. No tak oto wygląda gotowe danie. Miejscowość, przez którą przejeżdżam, nazywa się Puchły. No pewnie z dumy na kościół, jaki tutaj mają. Piękny, prawda? No jeszcze inne podłoże. Coś nowego. Duże tłuczone kamienie, które z ochotą wyskakują spod opony, strzelając na boki. I przyprawiają mnie o zawał serca za każdym razem, bo ewidentnie czuć, jak motocykl uślizguje się, a to przodem, a to tyłem pod takim strzelającym kamieniem. Żeby nie było, że Podlaski Szlak Bocianich Gniazd nazywa się tak zupełnie tylko dlatego, że mieszkają tu pelikany. No nie! Jest tu gniazdo na gnieździe. Bociany przylatują tutaj co roku, zasiedlają swoje gniazda i siedzą do późnego lata, a czasami nawet do wczesnej jesieni. Postaram się jakiegoś upolować kamerą, zobaczymy, może się uda.
Coraz mniej drogi w drodze widzę przed nami. Ale zaraz chyba wyłoni się asfalt. A za kolejnym krzaczkiem albo dwoma ujrzymy asfalt. Otóż to. Jeszcze trochę innej nawierzchni. Pod kołami mamy teraz drobny grysik. Na przemian z liśćmi, trawą, błotkiem i kopnym piaskiem momentami. <clears throat> Okej. No to jedziemy dalej. Chyba pastuch, o chuj. Sznurek. Widzicie to? A ja też, w ostatniej chwili. Okej, w jakiś dziwny, cudowny sposób sznurek nagle opadł na ziemię. Mam nadzieję, że pan rolnik nie będzie miał nic przeciwko. Jedziemy dalej. Kurwa. Znowu te sznurki. Ciekawe, czy sznurek opadnie tak samo i tym razem magicznie. No. Jest, udało się. Okej, widać jakąś cywilizację, a w oddali chyba asfalt. Ale najpierw... No ładnie, i co teraz? Ej, przeprawa? Nie, jest mostek. Mam nadzieję, że i ten wytrzyma masę Afryki. Okej, trochę się ugina, ale myślę, że wytrzyma. Ugiął się bardziej niż trochę, ale jednak się udało przeprawić. Nie chcę więcej mostków, please. Narew coraz szersza, przybiera na wadze.
To nie jest tak, że ja nie lubię offroadu. Bardzo lubię, ale po ponad 2000 w siodle miło jest jednak zjechać na coś twardego i czarnego. O tak. Kurwa! Miało być równe! Czarne jest, ale równe to nie mogę powiedzieć. No nie, na pewno nie. Offroad! Jej! Już mi się znudził ten asfalt. Jest taki równy, taki gładki, taki twardy. T-Mobile połączył się już z białoruskim nadajnikiem, ale Google chyba już zaczyna się odnajdować w czasoprzestrzeni powoli. Nie wiem, czy to był dobry pomysł jechać tędy, bo droga jest strasznie głęboko pokryta kopnym piachem. I jak już mówiłem, na tych oponach to nie. Jedziemy prosto przed siebie. Najkrótszą drogą do trasy, jaką Google już rozpoznaje. Uff. Właśnie podniosłem przyłbicę, bo troszeczkę się, muszę przyznać, zgrzałem od tego offroadu. I z lubością stwierdzam, że wszystkie te wredne meszki gdzieś po prostu wcięło. Alleluja! Asfalt! Aktualnie jedziemy wzdłuż Czarnej Hańczy. Zdaje się, że albo jesteśmy już w, albo na pograniczu Wigierskiego Parku Narodowego. Piękna okolica. No zresztą zobaczcie sami.
Konrad, z dedykacją dla ciebie, twoja ulubiona miejscowość na trasie.
Okej, a teraz o tym, dlaczego warto ruszyć na koniec świata właśnie na tym motocyklu. Prowadzenie Hondy to jej najmocniejsza strona, szczególnie w terenie. Moje 2,5 tysiąca kilometrów pokonałem na oponach, które nawet nie leżały koło terenowych. I podczas kiedy mógłbym znaleźć kilka rzeczy do ulepszenia, jeśli chodzi o prowadzenie Afryki po asfalcie, to na szutrze wychodzi prawdziwa natura dużego motocykla offroadowego. Mimo że bestia, mimo że ciężka i duża, prowadzi się jak marzenie. Gdyby mi ktoś powiedział, że jadąc motocyklem o masie całkowitej i słusznie przekraczającej 350 kg, mam na myśli samą maszynę plus kierownika i pełne kufry, po szutrze przy prędkości rzędu 130 km będę miał tętno bliskie spoczynkowemu? Chyba zadzwoniłbym po kaftan dla tego pana. Ale genialne prowadzenie Afryki to nie tylko duże prędkości. Przy wolnej jeździe w toku manewrów okazuje się, że motocykl jest łatwy niczym trochę przerośnięty skuter. Wisienkę na torcie stanowi chyba największy skręt kierownicy, jaki kiedykolwiek widziałem, co trudno przecenić w motocyklu z segmentu Adventure.
Okej, moi drodzy współtowarzysze podróży. Ostatni winkiel, nie? Przedostatni winkiel. No, mamy stąd ale do mostu zostało jeszcze nawinąć jedną pętelkę. I oto. I oto, proszę Państwa. I oto jesteśmy.
Kochani, tak na gorąco po 25 setkach kilometrów, no mogę powiedzieć tylko tyle. Ach, co to jest za maszyna? No po blisko tygodniu spędzonym w siodle i ponad 2,5 tysiąca kilometrów na Afryce, mogę powiedzieć, że nawet w najśmielszych, muszę powiedzieć właściwie, że nawet w najśmielszych moich oczekiwaniach nie wyobrażałem sobie tego motocykla w ten sposób. No, z jednej strony przecież to maszyna, która potrafi być naprawdę dzika i narowista. A z drugiej, przy drobnej zmianie parametrów, staje się potulna jak baranek i naprawdę wiele wybacza.
Myślę, że za niecałe 70 tysięcy złotych można mieć motocykl, który nie boi się terenu. Tego lekkiego i tego grubszego. No oczywiście nie na tych oponach, bo nie można mieć pretensji do typowo szosowej gumy, że nie potrafi utrzymać motocykla na kopnym piasku. Afryce niestraszne są także bardzo dalekie trasy, pokonywane po drogach utwardzonych. A co jeśli chcieć polatać na Afryce bardziej offroadowo? Tak jak na spadkobiercy zwycięzców Dakaru przystało. No, żaden problem. Wystarczy ściągnąć kufry, żeby motocykl zamienił się w naprawdę terenowy pojazd, który nie boi się poważnych wertepów i prowadzi się jak rasowe enduro, które właśnie wstało od stołu po długim dniu świąt. Drugim.